Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Patryk, lat 30, mieszkam w Irlandii, a mój kanał nazywa się Patryk_Urbex_95. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na serdeczny film, na wyczekiwany od dłuższego czasu. Chciałbym Wam powiedzieć, przedstawić kilka rzeczy, jak się żyje w Irlandii, na co warto zwracać uwagi, czy warto zamieszkać, czy nie warto. Na końcu wszystko podsumujemy. Więc zaczynamy. Jak tak podstawowe mleko i jedzenie, to jest bardzo tanie. Litrowe mleko kosztuje euro 30, euro 50 dokładnie. Dwulitrowe mleko 2,30. 3-litrowe mleko kosztuje 3,25. Chleb tostowy kosztuje 2 euro. Inny chleb tostowy kosztuje euro 69, a jeszcze inny kosztuje 97 centów. Na przykład kurczak z rożna 1200 kilo, 1200 kilo kosztuje 5,40, a 1900 kilo kosztuje 6,45. Tak samo 2200 kilo kosztuje 6,49. Piwo czy jest tanie? To zależy jakie. Na przykład 20 puszek Heinekena kosztuje 25 euro. Czy tam 16 to tam 3, 18 coś. A tam czteropak kosztuje 9 euro. No zależy w jakim sklepie. Czy jest bardzo tanio? Jak na takie produkty to jest bardzo tanio. Jeśli wam chodzi o mieszkania, wynajem mieszkania jest bardzo teraz trudny w Irlandii. Bo ceny w moim mieście to są kurwa znaczy kolosalne. Ogólnie w Dublinie jakbym mieszkał, to za wynajem trzeba zapłacić nawet 3000 euro. 2900 za dwa pokoje, jedna kuchnia. Cztery pokoje mieszkanie, no pewno trzeba byłoby, nie wiem, z 5000 zapłacić euro na wynajem. A żeby mieszkanie kupić na przykład w tej okolicy, co mieszkam, to 450 tysięcy. A w Dublinie na przykład 4 razy tyle, czyli 800 tysięcy. Są nawet mieszkania w Dublinie po milion. Po milion, po 2 miliony, po 3, ale to są już te bogatsze dzielnice. Jest takie jedno mieszkanie w Dublinie, widziałem kiedyś, kosztowało 19 milionów 999. Kupę kasy, co nie? To tylko bogaci mogą mieć takie mieszkanie. Publiczny transport. Jakie bilety? Bilet na pociąg 17 euro kosztuje. Tam i z powrotem. <clears throat> Jeden bilet dla jednej osoby 17 euro. Bilet na autobus Jest trochę tańszy. Chyba tam 15 euro z tego, co nie mylę się, ale mniej więcej tyle. Musiałbym się zapytać kierownika, który tutaj pracuje w autobusach. Także przy okazji muszę się jego zapytać. Także bardzo fajnie, powiem wam szczerze. Publiczny transport, pociągi jeżdżą co 2 godziny, autobusy co godzinę. W weekendy to są inne godziny. Pociąg w weekend, na przykład ze Sligo do Dublina, jeździ przez moje miasto. On tam jeździ co 2 godziny, co 3 w weekend, no od poniedziałku do soboty jeździ tak samo normalnie, ale w niedzielę to są inne godziny. Na przykład pierwszy pociąg w niedzielę jest, powiedzmy, nie wiem, o 9, o 8, a następnie o 12. Bo tam w niedzielę inaczej pracują ogólnie. Pociągi, tramwaje to w tramwaje mamy w Dublinie. Tylko są w Dublinie tramwaje. Chyba w Corku też są, ale nie jestem pewien. Więc no, tramwajem po Dublinie pojeździcie całym. Czy warto mieszkać w Irlandii na ten czas? Na ten czas nie warto mieszkać w Irlandii, ponieważ kupy pieniędzy wydalibyście na mieszkanie, na wynajem. Chyba że jesteście zdecydowani, żeby tutaj mieszkać, no to zapraszamy serdecznie. Ale Irlandia jest bardzo dobra pod zwiedzanie na przykład. Na przykład Mohorowe Klify możecie zwiedzić. Muzeum Titanica w Belfaście. Stare zamki możecie zwiedzić. Jaskini niedźwiedzia Grizzly możecie zwiedzić. To trzeba całe klify przejechać. No nie wiem, co tu jeszcze. Narodowe Muzeum w Dublinie można zwiedzić. Fabrykę Guinnessa na przykład. Fabrykę tego, whiskacza, whisky można zwiedzić. Po prostu ciekawe rzeczy tu są. Ale żeby mieszkać, to też jest nieciekawie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo mieszkanie, to są takie dzielnice, gdzie naprawdę dogada się z ludźmi, a są takie dzielnice w całej Irlandii, że są bardzo niebezpieczne. Że na przykład pójdziesz w nocy, a to szczególnie w nocy, bo w dzień tam nic ci nie zrobią. Szczególnie w nocy. Pójdziesz tam, no to możesz wrócić bez telefonu, bez portfela, bez niczego. Bo tam wchodzą narkotyki, strzykawki, dragi i takie inne rzeczy tam wchodzą. To jest wszystko, ale ten. Policja w tym kraju nic nie robi. Po prostu policja w tym kraju nic nie robi. Oni to mają gdzieś. Przykładowo powiem, dam wam teraz przykład taki.
Jeżeli dwa gangi się biją w Irlandii, jeżeli dwa gangi się biją w Irlandii, tłuką się, to pewno zastanawiacie się, czy tam policja przyjedzie. Nie, garda nie przyjedzie, ponieważ ona tam nie ma wstępu. Oni się boją. Oni dopiero przyjadą po 3, po 4 godzinach, jak wszystko się skończy. <coughs> Ponieważ garda, policja w tym kraju ma zakaz broni publicznie. Normalnie muszą mieć broń w samochodzie. Nie mogą jej używać publicznie. Jedynie co mogą używać publicznie, to jest pałka teleskopowa i gaz pieprzowy i kajdanki, ale broni przy sobie nie mogą mieć. W tym kraju policja, garda broni przy sobie nie może mieć. Muszą mieć ją w samochodzie. Także podsumowując wszystko, czy w Irlandii się opłaca mieszkać, czy nie. Są plusy i są minusy. Jeżeli lubisz taką pogodę jak teraz, cztery pory roku w jeden dzień, no to możesz mieszkać. A jeżeli chcesz zwiedzać, to też możesz przyjeżdżać i pozwiedzać. Ale żeby mieszkać, to jest bardzo ciężkie życie w tym kraju, ponieważ tu są bardzo dziwni ludzie. Dziękuję i pozdrawiam. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten kanał. Dziękuję serdecznie. Patryk Uzbek 95. Pozdrawiam serdecznie.